Amelka, co ty za szmaty założyłaś?
Dla was to szmaty, a dla mnie modne ubrania.
To było modne 50 lat temu.
To klasyczne ubrania, noszone przez osoby dorosłe.
Okej, noś co ci się podoba.
Amelka, chodź pobaw się z nami.
A zagrajmy może w pierdnięcia.
Uuu, Luna, no co ty?
Dziewczyny, macie 5 lat?
A co w tym złego? Normalna gra.
Uuu. To gra dla małych dzieci.
No ale wczoraj w to grałyśmy.
I już nie będę w to grać.
No to zagrajmy w coś innego.
A może rzucaniem tortem w twarz?
I jeszcze lepiej, jakbym była w przedszkolu.
Amelka, wyluzuj! Zachowujesz się jak zrzędliwa babcia.
Same grajcie w te swoje dziecinne gierki.
Co w nią wstąpiło?
To przez te twoje głupie testy. Amelka teraz myśli, że jest mądrzejsza od wszystkich.
Nie sądziłam, że potraktuje to aż tak poważnie.
To nic, będzie się popisywać przez godzinę, a potem będzie tak jak dawniej.
Tak, zjedzmy przekąskę.
Dobra, lemoniada z cukierkami.
Dawaj.
Może Amelce też zaproponujemy lemoniadę?
Zapomnij, nie zasłużyła na to. Co tu się dzieje?
Nie wiem, może zaczęła sprzątać.
Amelka, co ty robisz?
Pozbywam się złych rzeczy z mojego domu.
Przestań, to zwykłe żarcie.
A umiesz mówić normalnym językiem? Jakie żarcie, nie znam takiego słowa.
I co mamy teraz jeść?
Proszę, to lepsze niż wasza chemia.
Kto je sałatkę z lemoniadą?
Oddaj nasze smakołyki.
Teraz w tym domu będziemy mieli wyłącznie zdrową żywność.
Do bani.
Kiedy dorośniecie, to mi podziękujecie.
Jesteśmy starsze od ciebie, jakbyś zapomniała.
Mój wiek psychologiczny to 50 lat, a wasz?